Modlitwa do świętych Aniołów i świętych Pańskich. Święci Aniołowie Boży, wy nieustannie trwacie przed obliczem Boga, uwielbiając Go pieśniami chwały. Spójrzcie na zmarłych cierpiących w czyśćcu, którzy pragną waszej pomocy, i módlcie się za nimi do Pana i Boga naszego, aby raczył skrócić ich cierpienia i przyłączył do wspólnoty zbawionych. Was również, święci patriarchowie, prorocy, apostołowie, męczennicy, wyznawcy i dziewice, o takie wstawiennictwo proszę. Módlcie się za nimi. Ofiarujcie za nich waszą odważną wiarę oraz gorliwość o chwałę Bożą, wytrwałość w utrapieniach, męstwo w cierpieniu, śmierć męczeńską, wasze modlitwy i pracę, pokuty i pełnienie woli Bożej we wszystkim. Proście miłosiernego Ojca, aby zmiłował się nad nimi i darował im wszystko, za co mają jeszcze własnym cierpieniem zadośćuczynić, aby mogli dołączyć do waszego grona, wyśpiewując Jego miłosierdzie na wieki. Amen. Modlitwa do świętych Pańskich. Wszyscy święci, którzy po zakończeniu ziemskiego pielgrzymowania cieszycie się już nieutracalnym, wiecznym szczęściem oglądania i uwielbiania Boga dzięki Chrystusowi, który jest źródłem wszelkiej łaski i życia. Możemy z wami łączyć się we wspólnocie świętych obcowania i uciekać się do waszych modlitw i wstawiennictwa. Wy lepiej i pełniej niż my znacie cierpienia i udręki braci i sióstr pozostających w stanie oczyszczenia. Znajdując się blisko przy Panu, przez Niego, z Nim i w Nim, wstawiajcie się za nimi do Ojca i ofiarujcie Mu zasługi, które przez Jezusa Chrystusa zdobyliście na ziemi.
Niech wasze wstawiennictwo przyspieszy ich pełne wyzwolenie i dołączenie do Kościoła Niebiańskiego, by wspólnie z wami w radosnym uniesieniu wielbić Boży Majestat jedną pieśnią chwały. Amen.